Dobra, ciekawe, jak on będzie wyglądać. Mocno zaklejona. Dobra, nie mogę się doczekać. Dużo taśmy. Dobra, jestem bardzo ciekawa. O jacie! Dziękuję za wzięcie udziału w konkursie. Mam nadzieję, że hobby horse się podoba. Tak, podoba się. Ale słodki paszport. Możemy sobie tu wpisać. Fajne. Mamy tu gratisy. Albo nie widać, czekajcie. O, dobra. Fajny woreczek. Wow, mamy tutaj mega piękny uwiąz i tu taki długi. Mamy tutaj chyba kordeo. Chyba cukierki, ale zimne w ogóle. I marchewka, ale piękna. Mega. Przynajmniej mamy jeszcze kijek i piękny jest. Wstążeczkę ma taką fajną. Dobra, odwiążę. Naprawdę cudowny. Nie no, jeden z moich ulubionych hobby horse'ów i jeszcze ten kwiatuszek. Cute. Jest cudowny. Nie mam pomysłu na imię. W ogóle nie miałam pomysłu zielonego. Ale no, coś się wymyśli. Może Benek czy coś takiego. <laughs> Mały marchewkożerca. Co nie? I w ogóle o głowie pięknie pasuje. Naprawdę jestem w szoku. Naprawdę bardzo dziękuję. Piękny hobby horse jest. Bardzo pozdrawiam K T Lavender. Naprawdę pięknie szyjesz. Jeśli to ty szyłaś, naprawdę piękne. Mega mi się podoba ta marchewa. Mega piękna w ogóle.
Chyba mu smakują. A więc to tyle w dzisiejszym odcinku. Hobby horse się bardzo podoba mi. Mega piękny jest. Słodziaczek malutki. Więc się żegnam z wami. To tyle. Pa!